Podczas praszkowskiej trzynastki dorośli uczestnicy mogli podjąć się biegu lub marszu na 13 kilometrów, a ci nieco młodsi mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności na dystansach kilkusetmetrowych.
Ile metrów dzisiaj biegłyście?
Tak 300, 400.
Okej, i to był długi dystans, krótki?
Dosyć długi.
No, ciężko było.
Wytrzymać tak, żeby kolka na przykład nie złapała, się nie poślizgnąć.
Trochę było ciężko, ale po biegu bardzo mnie nogi bolały, ale już mi przeszło.
Działacze Ludowego Klubu Sportowego Basket stawiają na promowanie aktywności fizycznej, a za pomocą zorganizowanych biegów zachęcają coraz więcej osób.
Nasze społeczeństwo wymaga tak zwanej aktywizacji, bo na chwilę obecną widzimy, że dużo osób podczas tej pandemii po prostu przestało się ruszać. Takie organizacje, takie imprezy są w stanie ich bardziej zmobilizować po prostu do wyjścia z domu. A dystans dzisiejszy, czyli 13 km, to nie jest dystans, który można sobie zrobić z marszu. Do tego trzeba się przygotować. Dlatego my cyklicznie co roku staramy się zorganizować imprezę, bo część ludzi co najmniej 2 miesiące przed już się zaczyna przygotowywać. Co widzimy na naszej trasie?
W organizację imprezy angażują się nie tylko działacze LKS-u. Każda osoba, która ma chęć pomóc, może się zgłosić i być częścią tego słynnego już wydarzenia.
Jest to super spędzony czas na świeżym powietrzu. Zawsze można spotkać też już tutaj znajomych, mnóstwo dzieciaków, które dają nam ogrom radości w tym, co robią i ta radość tych dzieci jest najważniejsza w tym dniu.
W trosce o swoje bezpieczeństwo przed udziałem w zawodach należy pamiętać o odpowiednim przygotowaniu swojego ciała.
Powinniśmy zacząć się ruszać systematycznie. Raz w tygodniu może się okazać za mało. 2 razy w tygodniu jest to optymalny czas, gdzie w rzeczywistości jesteśmy w stanie zrobić wysiłek, mieć pełną regenerację, a także zrobić jakiś progres.
Uczestnicy otrzymali medale oraz puchary, jednak najważniejszym elementem było aktywne spędzenie niedzielnego popołudnia. Gratulujemy wszystkim biorącym udział, a osobom chcącym rozpocząć przygodę z bieganiem życzymy wytrwałości.